Dzień dobry, witam serdecznie. Znamy się z wieloma osobami, jest mi bardzo miło móc przed wami wystąpić. A na wstępie chciałem podziękować najpierw dużemu, większemu Sławkowi za to, że wreszcie udało nam się sparować i się tutaj pojawić. Także dziękuję ślicznie za zaproszenie. Chciałem tutaj przedstawić jedną osobę, która jest bardzo ważna, bo moje życie wyglądałoby całkiem inaczej, gdyby nie działalność jednej z osób w, w historii tego miasta. Justyna jest córką wybitnego trenera, który tworzył klub Odry Opole i wydaje mi się, że jest najlepszą pieczątką oprócz wyników sportowych w historii, jaką pan Antoni Piechniczek mógł zostawić w Opolu. Także Justyna, wielkie pokłony dla twojego taty. A dla ciebie, Sławek, skoro o każdym, to powiem ci taką maksymę tylko i wyłącznie: nie ma futbolu bez alkoholu. Możemy zaczynać. Chciałbym dzisiaj się odnieść trochę, co to w ogóle znaczy. Pecza, kcza, kcza, pecha, pech, a skucha. Dla mnie to są takie dwa elementy, które w życiu pokazują tak naprawdę, że niewiele jest między od szczęścia do, do radości, od sukcesu do porażki. Między tym fartem a niefartem czasem jest kilka centymetrów, kilka, kilka małych momentów, a wszystko się gdzieś musi w jakimś miejscu zacząć. I tak samo zaczęło się u mnie. Na moim przykładzie trochę odniosę się do tego, co wy przeżywacie. Urodziłem się w miejscu, które tak naprawdę dzisiaj na mapie nie zobaczę, bo nie istnieje miejscowość o nazwie Czarnowąsy i chyba niewielu udało się to, żeby dzisiaj nie mieć w swoim, w swoim życiorysie miejsca, gdzie się urodziło. Ale tam się wszystko zaczyna. W miejscu, gdzie się rodzisz, następnie w miejscu, gdzie prowadzisz swoje życie. Ktoś mi kiedyś powiedział osiedle Związku Walki Młodych, za chwilę ktoś mi powiedział osiedle Armii Krajowej, bo tamci byli źli, źle się nazywali, a ci są lepsi. No robią się od małego mętlik w głowie, ale ty wiesz najwięcej, że właśnie z takich momentów zabierasz to, co w życiu jest później najważniejsze. Zaczynasz się edukować, uczysz się, chodzisz do szkoły, poznajesz ludzi, twoje doświadczenia, twoje miejsca, patrzysz na te, na te mury szkolne, ale one są wypełnione ludźmi, emocjami, e, kształtują ciebie tak naprawdę. I to jest, e, dotyczy to mnie w przypadku szkoły numer pięć, ale każdego z was w swoich własnych placówkach. Następnie uderzasz na podwórko, spotykasz się z ludźmi, budujesz z nimi relacje. U mnie na tym etapie dominował sport już wówczas, nie książka, mimo tego, że dzisiaj mamy festiwal, nie boję się tego powiedzieć, nie książka mnie najbardziej interesowała, ale właśnie przyjaciele, koledzy, sport, to było coś, co kształtowało od dziecka mój charakter. No i wówczas w takim młodym wieku właśnie nabierasz szereg doświadczeń. Jest to etap poznawczy. To, to wówczas pierwszy raz lądujesz na ziemi, pierwszy raz się bijesz, pierwszy raz przeżywasz zawody życiowe, rozterki. To jest takie życie w beczce pełnej smaku. Uczysz się nowych smaków, doznajesz, poznajesz, żeby wiedzieć, co dalej.
No i przeżywasz pierwsze zwycięstwa i pierwsze porażki. Stajesz przez tym podium, e, twoje małe sukcesy, twoje większe, twoje porażki e, również powodują to, kim jesteś, jakim człowiekiem się stajesz, w jakim kierunku będziesz później zmierzał, jak sobie będziesz radził z problemami. E, no i masz przy sobie najbliższych, masz przy sobie rodzinę, która tak naprawdę e, może być dla ciebie wspaniałym paliwem, może być energią, ale jednocześnie e, z drugiej strony może być też negatywna. To wszystko pokazuje, jak niewiele um, dzieli nas między tym, co może nas zbudować pozytywnie, a zbudować, zbudować negatywnie. No i masz sport. Dla mnie przykład wzorowego sportowca, może niekoniecznie o estetyce Roberta Lewandowskiego czy innego lekkoatlety, ale każdy musi to mieć. Jest to połączenie mięśni i mózgu. Jest to tak naprawdę mięso życia, jak nazwałem. Skrajne emocje, nieoczywiste wyzwania. Każdy musi to spróbować. Dla mnie piłka nożna to jest właśnie ten sport, który zaczął mnie kształtować, który budował mój charakter, który dominuje. Mimo wielu osób, mimo wielu opinii ludzi, nie do końca mogłem się z tym zgadzać, ale dzisiaj futbol to jest gałąź gospodarki. Futbol to są niesamowite emocje. Został zawłaszczony przez ludzi bogatych od ludzi biednych, a zaczęło się od kopania świńskiego pęcherza. No i masz pracę. I masz takiego człowieka, który później podejmuje wyzwania życiowe. Zaczyna pracować, zaczyna działać. Jak to jeden z krytyków teatralnych, możesz mieć taką pracę, że nawet możesz sobie wyrwać wszystkie włosy z głowy, a to chyba nie o to chodzi. Trzeba umieć znaleźć dobre miejsce. I w momencie, kiedy masz już pracę, stajesz przed wyzwaniem mm, kariery sporto-, kariery swojej zawodowej, swojej własnej ścieżki. E, I to tam właśnie możesz się zderzyć z tym, że pewne elementy, które się wydarzyły, spowodowały, że miałeś dobre, dobre energie, dobre fluidy, energię, fart i idziesz dalej. Ważne jest świadome budowanie swojej ścieżki, swojej właśnie kariery zawodowej. E, niezależnie od tego, co ludzie myślą, niezależnie od tego, co ludzie czują, musisz wykorzystać swoje doświadczenia, swoich ludzi, których po drodze w życiu zabrałeś do plecaka. E, musisz wykorzystać edukację i to, to wszystko prowadzi cię do miejsca, dokąd tylko i wyłącznie ty chcesz. A gdy to wszystko się spina, gdy czujesz, że to jest właśnie to miejsce, ten czas, e, no to może to być element właśnie nazywany pasją. I ta pasja to jest w życiu rzecz, o którym każdego, który każdemu życzę, który każdemu oby było dane mieć. Dla mnie ważny element lokalnego patriotyzmu, patriotyzmu, czyli wywodzimy się stąd, kochamy to miejsce i powinniśmy wspierać maksymalnie to miejsce. Stąd też bardzo się cieszę, widząc tak wiele ludzi, którzy osiągnęło sukcesy w Opolu, które są tutaj, siedzą na sali i chcą się z tym z innymi osobami podzielić. Należy się wspierać i wtedy będzie nam wszystkim łatwiej.
Należy realizować plany, cele oraz swoje marzenia. Warto, żeby były realne, warto, żeby były ambitne. Tutaj jest coś, co było w sferze moich marzeń od dwa tysiące ósmego roku albo i wcześniej. Coś takiego, co ziściło się, w czym wszystkim uczestniczyłem. Dla mnie to jest wartość, która zostanie ze mną na wieki. E, I tylko tak naprawdę ja wiem, ile to kosztowało energii, czasu i zapału. Ale po tym wszystkim są ludzie. I masz grupę ludzi, z którymi możesz osiągać sukcesy, którzy potrafią cię zdumiewać, którzy potrafią cię rozkładać na czynniki pierwsze, którzy potrafią być z tobą, potrafią cię denerwować. I tak jak ekipa budowlańców po lewej stronie, e, tak samo ekipa w mojej pracy to są ludzie, którzy pójdą razem w ogień. No i musisz mieć sobie nieustający głód. Ważne mieć ten głód, e, żeby cały czas chcieć stawiać sobie wysoko poprzeczkę, żeby nie mieć tych momentów nasycenia, jeśli one są, to rezygnować z nich i patrzeć o, w coś nowego, iść w coś nowego. E, życzę tego, żeby każdy miał ten głód sam w sobie. Wiara i przekonanie. Idziemy po swoje, bierzemy co nasze, nasze. Niby hasło nic nieznaczące, ale myślę, że mm, gdy działamy zgodnie z tą maksymą, e, to nie patrzymy na to, co się wydarzyło. Oczywiście uda nam się to wszystko, jeśli ten fart przysłowiowy będzie z nami. I do wszystkich swoich planów i celów, marzeń zaproś szczęście. Jeśli to szczęście będzie z tobą, e, jeśli nie będziesz miał pecha i nie będziesz miał tej przysłowiowej skuchy, to jest szansa, że wszystko to, co sobie zakładasz, uda się, a nawet jak się nie uda od razu, to uda się w dłuższej perspektywie czasowej. Należy w to wierzyć. Dziękuję.